Witam, witam wszystkich serdecznie. Jest dzisiaj mokro. Mieliśmy w Krakowie potężną burzę w nocy. Drugą jakąś godzinę temu. Teraz słońce przeziera, więc mam nadzieję, że to się wysuszy i będę mógł iść na rower. No ale póki co czyszczę rower, no bo co można innego robić. W sumie dawno tego nie robiłem, bo wczoraj. Ale czyszcząc ten rower, chciałem poruszyć taki dość fajny temat. Temat pierwszego roweru. Naszego pierwszego roweru, roweru w dorosłym życiu. Nie mówimy o rowerach, które mieliśmy w dzieciństwie, no bo każdy z nas miał jakiś rower, tylko w życiu dorosłym. Ja oczywiście też miałem swój rower jako dziecko. Piękna maszynka, Wigry 3, niebieski, jasny lakier, połysk. Cudo. Nie miałem długo tego roweru. Któregoś dnia mój kolega, starszy kolega, taki ze 12 lat chyba starszy, czyli już taki silny, młody mężczyzna, krzyknął: dawaj rower, bo chciał Ryśka dogonić. No jak siadł na rower, no to pedał się oczywiście od razu złamał. Rysiek w bezpiecznej odległości się śmiał. Ja byłem w szoku. Andrzej znikł na miesiąc, bo chodził dookoła, żeby nie spotkać płaczącego dziecka. Pedałów w sklepie nie było. Rower trafił do piwnicy. Tam zerdzewiał. Ja skończyłem podstawówkę, poszedłem potem do liceum, na studia, założyłem szczęśliwą rodzinę. Wiele, wiele lat minęło i któregoś dnia postanowiłem kupić sobie rower. Czemu to tak długo trwało? Świetne wiadomości. Słońce wyszło, wszystko szybko schnie, więc jadę na rower, tylko podpompuję i witaj przygodo! Można się przestraszyć. Już na początku powiem, jaka najgorsza rzecz może się wydarzyć. Że kupimy rower, który nie będzie nam odpowiadał. Że ten nasz wybór zdawałoby się właściwy, okaże się niewłaściwy. Tak się może zdarzyć, mnie się tak zdarzyło. Byłem przekonany, że wiem, jaki chcę rower. Kupiłem taki rower, jaki w zasadzie chciałem. W dodatku było to potwierdzone opinią sprzedawcy, całkiem dobrego sprzedawcy. I okazało się, że tak nie jest. Po miesiącu byłem z powrotem w sklepie. Ja chciałem górala. W ogóle synonimem roweru był dla mnie wtedy rower górski. W sklepie się okazało, że rowerów górskich jest przynajmniej kilka rodzajów.
Sprzedawca był w miarę dobry. Zaczął mnie wypytywać, gdzie ja tym rowerem mam zamiar jeździć. No i wyszło na to, że pewnie jak typowy rowerzysta będę większość jeździł po asfalcie swoich tras, a od czasu do czasu pojadę poza asfalt, a gdzieś do takich lasów. Więc wyszło na to, że ja potrzebuję rower trekkingowy. I wydawałoby się, że słusznie, że ten rower będzie dla mnie dobry, no bo pasuje do takich terenów i do moich potrzeb. Po miesiącu okazało się, że tak nie jest, bo minął miesiąc, a ja byłem z powrotem w sklepie już po inny rower. Zdecydowanie inny rower. Rower szosowy. No i teraz pytanie, czy ja miałem szansę za pierwszym razem wybrać rower szosowy, czyli ten właściwy dla mnie? No raczej nie, ponieważ brakowało mi doświadczenia. Rower szosowy znałem głównie z telewizji, czasem spotkałem na drodze. Wyglądało to dla mnie trochę dziwnie. Był to rodzaj jakiejś przesady sportowej. No i dopiero po kilku tygodniach jazdy na rowerze trekkingowym przekonałem się, że ten rower nie dla mnie, że potrzebuję inny rower. Rower szosowy. Tu trafiłem już. No ale frycowe trzeba było zapłacić. Tutaj należałoby się wytłumaczyć, dlaczego jadąc na rowerze górskim mówię, że moim trafnym wyborem był rower szosowy. No ja po prostu lubię jeździć na rowerze, więc mam dwa rodzaje rowerów. Rower górski, rower szosowy. Ten drugi w zasadzie wolę, szczególnie w lecie. No ale dzisiaj jestem na rowerze górskim, ponieważ może znowu padać, więc jestem raczej blisko domu. A to, ile w zasadzie człowiek, który lubi rowery, powinien mieć rowerów, to raczej już temat na inny filmik, na który z góry zapraszam. Ale wracając do dzisiejszego tematu, na rynku oferta rowerów jest ogromna. Producenci w zasadzie prześcigają się w różnego rodzaju nowych pomysłach rowerowych. Są przeróżne rowery, kilka głównych rodzajów rowerów. W każdym z tych rodzajów jest też po kilka propozycji. Chociażby rowery szosowe to 3-4 rodzaje roweru. No i jeżeli mamy wybrać ten swój pierwszy rower, to w takiej sytuacji, w obliczu takiej różnorodności, możemy się poczuć nieco zdezorientowani, zagubieni.
Niestety nie ma sklepów z prawdziwego zdarzenia rowerowych. Znaczy może są, ale jak nie spotkałem takich. Mimo że to są duże sklepy, to nie oferują klientom jakiejś takiej szerszej mierze możliwości wypożyczenia roweru. Mówię o rowerach demo, na przejażdżkę, czy na jeden dzień, czy nawet na 2 dni, żeby człowiek, zanim wyda swoje ciężko zapracowane pieniążki, często duże pieniążki, mógł sobie sprawdzić, czy ten wydatek ma sens w ogóle. Czyli czy ten rower mu będzie odpowiadał. No to u nas raczej tak nie jest. Czasem są dema, ale jakieś pojedyncze. Zwykle nie tego roweru, który nas interesuje. No tak to jest niestety. No zwłaszcza dzisiaj, kiedy już w ogóle praktycznie rowerów brakuje w sklepach i to klient musi czekać na rower, a nie rower na klienta. Fatalna sytuacja. Pierwszy nietrafiony rower to niestety no, może czasem przynieść niepożądane konsekwencje i efekty. To znaczy zrazimy się do roweru albo po prostu skończy się to tym, że będziemy jeździć na tym rowerze, ale bardzo rzadko. On tam gdzieś będzie stał w garażu. Ktoś nas wyciągnie na rower, to pojedziemy. Tym sposobem jakby nigdy nie odkryjemy, czy nigdy nie doświadczymy tej dużej przyjemności, jaka jest jazdy na rowerze. Także działajmy roztropnie, zanim pójdziemy do sklepu. Obejrzyjmy sobie bardzo dużo filmików, im więcej, tym lepiej na YouTubie o rowerach. Najlepiej oglądać ludzi, którzy jeżdżą na tych rowerach. Mówią, jak się im jeździ, pokazują, gdzie na tym rowerze jeżdżą. Być może ta atmosfera nam się udzieli takiego filmiku i odczujemy, że to by nas też interesowało, też by nam sprawiało przyjemność. Po prostu poglądać przez tydzień, dwa, trzy, nasiąknąć trochę tematem, zapoznać się z tym, co jest na rynku. No i dopiero wtedy iść i kupić. Dobrym rozwiązaniem jest też, żeby ten pierwszy rower na przykład kupić używany. Tani jakiś rower. Jak się przekonamy, że to jest to, co potrzebujemy, no to go sprzedać, a kupić sobie już taki wymarzony rower nasz po prostu. To tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Zapraszam oczywiście do oglądania innych filmików. Trzymajcie się, cześć. No i oczywiście życzę Wam, jeżeli przed Wami jest zakup pierwszego roweru, żebyście utrafili w samą dychę, żeby ten rower był odpowiedni dla Was. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.